Ciasto na twarz! Uuuu. Mandy, mogę jutro nie przychodzić na kampus? Proszę, boli mnie noga.
Nie, nie możesz, Hulk. Jutro masz być na kampusie.
Mandy, proszę, to jest naprawdę bolesne.
Powiedziałam, nie znaczy nie. Wystarczy, Hulk, wynoś się stąd. Działasz mi na nerwy.
Nie ruszę się stąd, dopóki nie pozwolisz mi jutro nie przyjść.
Cześć, Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Wstać! Co wy? Codziennie muszę wam powtarzać, że nie możecie przychodzić na kampus w krótkich spódniczkach?
To, dziewczyny, macie bardzo krótkie spódniczki.
Mandy, mamy zwykłe spódniczki. Wcale nie są krótkie. Tak, istnieją dużo krótsze spódniczki. No a poza tym nie ma zakazu noszenia krótkich spódnicek. Nie ma czegoś lepszego do roboty?
Jo, cześć wszystkim. Nie macie na co narzekać? Znów przyszły w krótkich spódniczkach.
Eee. Teraz zmierzę długość waszych spódnic. Jeśli są one za krótkie, zgłoszę to panu Maxowi. Weź to, Hulk. Ty będziesz mierzył, ja będę zapisywać.
O, to jest to, co lubię.
Hulk, co do diaska? Nie dotykaj mnie tą taśmą!
Laura, to rozkaz adminki Mandy.
Dobra.
Mandy, zapisz to, dwadzieścia pięć centymetrów.
Aha, zapisuję. Laura, dwadzieścia pięć centymetrów.
Laura, przesuń się trochę, idę zmierzyć spódnicę In. In, masz dwadzieścia centymetrów. Trochę mniej niż Laura. Mandy, pisz.
dwadzieścia centymetrów? Yin, twoja spódnica nie spełnia standardów kampusu. Hmm, to ty nie spełniasz standardów kampusu! Ja jestem adminką. Zostałam wyznaczona przez pana Maxa, więc domyślnie spełniam standardy kampusu. I nigdy nie noszę krótkich spódniczek.
O, Oliwia, hej. Zmierzę teraz twoją spódniczkę. Mam nadzieję, że nie masz nic przeciwko. Wow, masz całe dwadzieścia siedem centymetrów.
dwadzieścia siedem centymetrów! Ale żenada, mogłaś przyjść do kampusu bez spódnicy. Dzięki za wskazówkę. Następnym razem tak zrobię. Dobra, Hulk, nie musisz mierzyć spódnicy Gabi. I tak widzę, że jest krótka.
Mandy, i tak zmierzę. W razie czego.
Tak, bardzo krótka.
Dosyć! Wszyscy jesteście na mojej czarnej liście. I ty, Hulk, także.
Mandy, dlaczego?
Po prostu, bo tak chcę. Co się gapicie? Idźcie się ubrać.
Wszyscy zapomnieli o moich urodzinach. Wyrzucę ich wszystkich.
Kurka, brzuch mnie boli.
Zajęte!
Proszę, otwórz drzwi, naprawdę muszę iść do toalety.
Zajęte!
Pan Max?
Czego potrzebujesz, bąbelku?
Okej, to dziwne, że pan Max płacze w łazience.
Puzel, co robisz? Co, co? Bawię się zabawką. Ma nową supermoc. Ja mam supermoc. Codziennie chodzę na siłownię i ćwiczę. Napełniam moje mięśnie energią i mocą.
Chłopaki, macie coś przeciwko, żebym zjadła ostatni kawałek pizzy?
Nie, panusia, ten kawałek jest dla bańki.
A gdzie jest bańka? Nie ma go tutaj, to ja zjem.
And they thought I was playing around. I was up like my tax. Living fast, over limit on the freeway.
Krótko mówiąc, chłopaki, mam dwie wiadomości. Jedna dobra, druga zła. Od której zacząć?
Zacznij od dobrej, lubię dobre wieści.
Ukradłem gumy ze sklepu, weźcie sobie.
Ukradłeś to?
Ukradłeś to?
Bańka, skończyliśmy z kradnięciem gumy. Zaraz cię złapią i trafisz do więzienia.
Kradzież nie jest dobra!
Dobra, więcej tego nie zrobię. A teraz usiądźcie wygodnie w swoich fotelach, ponieważ wiadomość, którą zaraz usłyszycie, sprawi, że upadniecie.
Bańka, nie każ nam czekać, powiedz nam.
Pan Max zamknął się w toalecie i płacze. Dyrektor go zwolnił. Biedny pan Max.
Biedny pan Max.
Gdzie jest moja pizza? Boneczka zjadła!
No jery!
Banjo, człowieku, dlaczego jesteś zły?
Tango, to wszystko twoja wina. Jesteś samolubny, nie podajesz piłki. Krzyknąłem do ciebie, jestem, jestem tutaj, podaj piłkę. A ty chciałeś się popisać przed trenerem, a mnie to sobie zignorowałeś. Cymbał! Dobra, obrażam się. Dlaczego mnie obrażasz? Nie będę z tobą rozmawiał, opuszczę twoją drużynę.
Opuść zespół, nie potrzebujemy pozerów. Tak, mogłeś po prostu przeprosić. Stoisz tam i masz do nas żal jak mała dziewczynka. Banjo, mogę go uderzyć kijem? Nie rób tego, kaczka, daj mi swój kij. Dobra, chłopaki, przepraszam. Obiecuję, że więcej tego nie zrobię. Cóż, kaka, wybaczymy mu? Nie wiem, muszę pomyśleć. Dobra, wybaczamy. Musisz kupić koktajl! Dwa koktajle. <laughs> Nikt mnie nie kocha.
Panie Max, co się stało? Dyrektor pana zwolnił?
Wolałbym zostać zwolniony. Zrozumiałem, że nikt mnie nie potrzebuje. <laughs>
Panie Max, o czym pan mówi? Uwielbiamy pana, rządzi pan.
Jeśli mnie kochasz, to powiedz mi, jaki jest dzisiaj dzień.
A najlepszy dzień życia?
<laughs> Przestań tak blefować. Zapomniałaś, że mam urodziny i nie złożyłaś mi życzeń.
Urodziny. Chcieliśmy panu złożyć. Najlepszego, panie Max.
<laughs> Przestań mnie okłamywać, Mandy. Wszyscy o mnie zapomnieliście.
Kurka wodna, muszę ostrzec wszystkich uczniów.
I wanna say something, but you are all that I see.
Pojawiliście się. Mandy, jeśli chcesz rozmawiać o długości naszych spódnic, to lepiej nie zaczynaj. Tak, będziemy nosić to, co nam się podoba. Możesz ich zaskarżyć. Nas to nie obchodzi.
Nas to nie obchodzi.
Dobra, wystarczy. Nie obchodzą mnie wasze spódnice. Mamy teraz większe problemy. Hmm.
Mandy, jeśli zbierasz nas razem, żeby porozmawiać o naszej stracie, mówię ci, to wina tango. Ta, jest pokazówą. Mandy, obiecuję, że się poprawię.
Koszykarze, nie obchodzą mnie wasze zawody.
Jeśli frajerzy znowu zrobili coś złego, sama sobie z nimi poradzisz. Dlaczego tu jesteśmy?
Nic nie
Nic nie
Nic nie zrobiliśmy.
zrobiliśmy!
zrobiliśmy!
Tak, zamknijcie się. Wszyscy macie kłopoty. Cieszę się, że nie jestem frajerem.
Puzel, jesteś prawdziwym frajerem!
Tak.
Dobra, zamknijcie się. Dla waszej informacji, pan Max ma dzisiaj urodziny. Nikt z was nie pamiętał ani nie złożył mu życzeń, więc się zdenerwował, a nawet rozpłakał. O, płakał?
Płakał! Płakał!
Jeju, biedny pan Max! Dziewczyny, to jest poważna sytuacja! W każdym razie musimy to naprawić. Zrobimy panu Maxowi niespodziankę i będzie szczęśliwy. I przestanie płakać. O, fajny pomysł! Popieram to! Okej, frajerzy, zajmujecie się balonami.
Dobra.
Dobra, robimy to najlepiej.
Dobra, koszykarze i... Nie, nie, nie. O! Puzel, Hulk i Milo. Jesteście odpowiedzialni za ruch.
Jaki ruch?
Jaki ruch?
Podrzucicie pana Maxa wysoko i zaśpiewacie mu piosenkę z okazji urodzin.
Okej.
Okej.
Okay.
Dziewczyny, ale super, my nie musimy nic robić. Mamy szczęście! Wy upieczycie ciasto, takie najpyszniejsze, ze śmietaną i czekoladą. Pan Max takie lubi. Dobra. Dobra. Kurde, serio musimy upiec ciasto? Ja nie umiem. Dziewczyny, ja wiem co zrobić. Zadzwonimy do piekarni, zamówimy najpyszniejsze ciasto. Już to zrobiłam i zadziałało. Cs.
Tango, co do diabła? Nic nie widzę! Dlaczego zasłaniasz mi oczy? Jak się natychmiast nie zdejmiesz tego głupiego bandaża, wyrzucę cię z kampusu. Panie Max, zdejmę go, kiedy powiem trzy. Trzy!
Wszystkiego najlepszego, panie Max!
Wszystkiego najlepszego, panie Max! Nie wiedziałem, że pan Max jest takim płaczkiem. Sam jesteś płaczek, jest po prostu dotknięty. Zamknąć się, bo zaraz obiję moim kijem o ścianę. Więc nie zapomnieliście o moich urodzinach? Przecież, że nie!
Przecież nie! Panie Max, mamy dla pana tort ze śmietanką i czekoladą, tak jak pan lubi. Same piekłyśmy całą noc, nie spałyśmy. Co nie, dziewczyny? Aha.
Uwielbiam was, ludzie. Jesteście moimi najlepszymi dzieciakami z kampusu. Będę płakać!
Zamawiam jeden kawałek ciasta. Poczekaj na swoją kolej. Panie Max, proszę pomyśleć życzenie i zdmuchnąć świeczkę. Sama sobie poczekaj. Pana życzenie na pewno się spełni. Niech pan nie mówi go na głos.
Jestem teraz naprawdę wkurzony na pana Maxa. Ciasto na twarz! To jest to, co lubię. Cool! Tak, pan Max jest najlepszy! Panie Max, czego sobie życzyłeś? Puzel, spadaj, nie powiem ci. Jeszcze by się życzenie nie spełniło. Ludzie, weźcie pana Maxa! Woo!
Dajcie lajki, subskrybujcie kanał i napiszcie w komentarzach, ile waszym zdaniem właśnie skończył lat pan Max.
Cześć wszystkim!
Cześć wszystkim!
Woo!
Pa! Pa!